Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku na corepvp i dzisiaj jest ze mną dość spora ekipka. Tutaj Hubix, przywitaj się.
Siemanko!
<laughs> Magma, Murzyn, Galganek.
Witam, witam. Co?
<laughs>
Jaki murzyn.
I jeszcze tutaj Sachme, tak?
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
I Syropek. Syropek. Chyba coś fail taki lekki, bo chyba dosa mam. <laughs> Ja pierdzielę. Coś... Naprawdę. Czekajcie, szybkie cięcie. Dobra, wracamy.
Dobrze, że teraz nie będą sklepy.
Czekaj już raz.
Wracamy tutaj.
Jeszcze raz.
Od nowa nagrywasz?
Jak... Dobrze, że...
Jej.
Nie, dobra, już wstęp był.
A mnie nie przedstawiłaś, czuję się obrażony.
<laughs> Czekaj. No jak, syrop? Aha, bo myślałam, że ty nic nie mówisz, a tutaj był lag.
Tak, powiedziałeś.
Dobra, jeszcze syropek.
To jest spodenki zdejmę, bo bez spodenek to za
Przywitaj się, syropek.
Cześć.
przywitanie.
No.
Ej.
Dobra, Hubix, chodź szybko na wymieniarki.
Okej.
Donate będzie.
Tak.
Ty, dacie mi jakiegoś seta?
Nie.
No chyba nie.
Daj mi.
Nie dla psa kiełbasa.
Zaraz zbierzesz na mapie diaksy i będziesz miał.
Mam 83, 88, 8.
Znaczy wiesz, ja mam seta prot 1, tylko refów nie mam.
Ty, limonek PvP strzeże mi, bo helpą
Gdzie poszliście?
Czekaj, po jednym secie, żebym mogła.
Potrzebuję tylko refów.
No tyle.
Dobra, dobra.
No poczekaj.
Jaki wy jesteście warp?
Ogólnie to raperka tutaj ma helperka i jak coś to będzie banować.
Wymieniarki. Czekaj, i ban od razu polski.
Jak tu nie ma?
Nie ma warp wymieniarka.
No.
Nie
Dobra, na...
Warp wymieniarka 1.
ma. No, jest, to ci jest.
Wymieniarka 1.
Ogólnie to mnie jakiś typ w żelaku zabił, ja miałem klatę pro 4.
Jak chcesz, to raperka mi też możesz rzucić, jak jesteś taka
No, mi też może.
Ale to ja jemu naprawiam, to...
uprzejma.
No właśnie.
A, no to...
Ej,
Dobra, jeszcze coś?
Perka.
czekaj, jeszcze jej mieczy ma.
Naprawiarka.
Ej, czekaj, bo ja nie wiem, czy się włączyło w nagrywanie.
Łap.
Ej, Galganek, wpuść mnie do środka.
Dobra, włączyło się chyba.
Musisz zapłacić, musisz.
<clears throat> Musisz zapłacić.
No wpuść mnie.
Hashtag downy. O.
Chodź, chodź.
Hashtag prawda.
Masz jakieś refy?
Ale to są żule, nie? Zaraz przejdziemy się po mapie i sobie będziecie mieć refy, możecie sobie żelazem na razie chodzić.
Chodź Hubix tutaj.
No dobra, jak znowu rozbiorę,
Okej.
Hubix, chodź tu.
żeby nie było, że jestem takim biednym.
Nie, tutaj chodź.
O defekt pozdrawia
Kiedy nowa edycja tego serwera?
Pozdrawiam, YouTube. Nigdy. Ja no nie wiem.
To proszę mnie tam wpuścić.
Dobra, jaki warp?
Okej.
Dobra, chodźmy wszyscy na przykład...
Ale i dwa koksy mam, lol, ty. Ale mam seta prot 1, więc pewnie dobra, warto.
Ej, to czekajcie, ja sobie jeszcze idę po
Warp Pałac.
Warp wieża 2 polecam, bo mnie
fotki.
Ej, co mnie tepa?
gonią.
Co się dzieje?
No gdzie idziemy?
Rudy, defekt.
<laughs> Pewnie tak, troluje mnie. Czekaj, defekt jest chyba na TeamSpeaku ogólnie.
Jest tu gdzieś... O, jest crafting. Dobra, czekaj, zaraz przyjdziemy w wieża.
Ale...
Chodź warp wieża 2, bo mnie jakiś typek bije.
Dobra.
Warp wieża 2, bo magmusia klepią.
Dobra, lecimy.
Jak
Ada!
Czekajcie.
smutno.
Aha, dlaczego? Aha, dobra.
Czemu ja zdedałem, a wy tam nie poszliście?
Ej, oni mi drzwi przed nosem.
Dobra, od razu.
Tylko nie polisz.
Tylko chyba mam dosyć, jak mi tata znowu zrestartuje internet.
Pamiętaj.
Ej, dawajcie warp wieża.
Będzie śmiesznie.
Ale nie, no nie, będę tam, bo ja to będę cały odcinek wchodzić na górę.
Będzie dobre.
Powiedz, że mu naklepiesz.
Patrz, to chociaż mnie oglądaj.
Nie.
To jaki warp?
To chociaż mnie oglądaj, no.
Warp wieża, dawajcie. Ja się
Nie, no to pójdziemy gdzieś, nie wiem, jakieś skrzynki, na przykład Pro 4.
Raperka. O.
Ej, raperka, chodź warp wieża.
Okej. To warp wzgórze może proponuję.
Syrop nawet nie próbuj, syrop.
Proponuję warp wzgórze.
Syrop, ty jebany troll.
Dobra, a gdzie jest reszta w ogóle, nie?
Ej, warp wieża, chodźcie.
Ups!
Warp wieża?
Ja jestem na wzgórzu.
Syrop.
Warp wieża.
Ta, warp wieża, no.
Ej, Pro 4,
Dobra.
Ja czekam na was przy...
gdzie nas donate?
Okej, warp wieża.
A tu miałam iść... To gdzie?
Dawaj mi to.
Ja jestem na wzgórzu,
Ups.
To warp wieża?
raperka.
Ta.
A tam nic nie ma chyba na górze.
Jest, tam są dwie skrzynki, tylko druga to nie wiem gdzie jest.
Jest. Ja wiem, gdzie jest.
Dobra, to idę tam, a nie wiem gdzie reszta ekipy, w ogóle <laughs> każdy gdzie indziej.
Ja jestem na tym wzgórzu, w tym domku.
Ogar, ogar jest. Jak mnie ktoś zrzuci z dołu.
Syrop.
Jaki warp?
Jakiś squeeze.
Wieża, tam na górę.
Wieża.
Nie, bo Rudy we mnie strzela. Efekt, paruło. Kurwa mnie goni. No.
O kurde.
Dobra, ludź.
To masz kaple.
Dobra, wchodzimy na górę. Zobaczymy, co tu jest, bo w sumie tutaj nie byłam, myślałam, że tu nic nie ma.
Tu jest, czekaj, jeszcze wyżej.
Powodzenia. Wchodzenie na górę.
Tam jest beacon, 5000.
No, za 5K.
Beacon? To ja muszę go
Aha, to chyba już go
Jest.
sprzedać.
brałam. No.
Ja też, on się co 5 dni odnawia.
Potem dojdzie, gdzie idziemy? Schodzimy czy na inny warpa?
Inny warp chyba.
A?
Chodźcie na wzgórze, tu jest skrzynka plus 4.
Który warp?
<clears throat> Nie wiem, warp wzgórze, dobra.
Proponuję.
Ogólnie możecie bacona sprzedać na warp sklep za 5000.
To zaraz idę
Mój frak! Mój!
No to
sprzedać.
O ty friksie!
Aha, aha, aha.
O ty friksie!
Tak, nie dość, że... <laughs> Dobra, weź.
Tam te downy robią.
Prawie polizałem.
A tutaj ja byłem, ale tylko jedną skrzynkę tam gdzie jest. A gdzie jest druga?
Raperka mistrz parkura.
Cii, patrz, widzisz? Widzisz? Prawie za pierwszym razem, halo.
Gdzie jesteście?
Go, go, go,
Tam na
Raperka nagrasz
Power
górze,
donate'a.
Rangers.
tutaj macie skrzynkę.
Gdzie?
A gdzie jesteście?
Pokaż.
Ej, czekajcie na mnie.
Tu.
Gdzie ona jest? A,
Gdzie wy
No, no
tam jest, dobra.
jesteście?
magma lam się!
Cieszył się.
A gdzie wy jesteście?
O, proszę się tu.
<laughs> Ej, ciszej, patola, patola jest.
Ja się idę dojechać.
Ej, ja tu odzyskałem moją
Patola, patola, patola.
O, ochrona 4, nice.
chatę.
No co ty?
No, mówię ci, że Pro 4.
Co ty nie powiesz?
Teraz głupi lamusie.
Skillsy w parkurach, nie?
Wow.
Ej, sknokaj mi ktoś frajera magmę.
A gdzie teraz?
Lecimy teraz od razu po Unbreaking na przykład możemy.
No weźcie się nie klepcie, ogar.
No Jezu, ja miałem Feniksa, gówno. Jaki warp?
Nie klep go magmu.
Albo możemy na nogach przejść się.
Jaki warp?
Dobra, na nogę.
Warp raperka.
Raperka, czekaj, czekaj, czekaj.
Idę na nogach.
Ja nie jestem na spawnie, jeżeli jesteście.
O, mamy Stevesona. Aha, to defekt. Mamy Stevesona.
This is Defcio,
On defekt to Steve.
A defekt tutaj cheatuje, patrzcie, ma puncha chyba 10 czy
is my friend.
Ej, gdzie wy poszliście, Hubix?
20. Domek. Idziemy na pałac.
To ja downy.
Słucham.
Albo nie, chodźmy, albo chodźmy tu na początku, tu jest skrzynka jakaś jeszcze chyba.
Dobra.
Potki.
Ja nie wiem, gdzie ja poszłam, ale dobrze.
Macie? Dobra.
A i nagrywasz to raperkę?
Magma, masz jedzenie?
No. Najwyżej tam się poucina coś czy coś.
A, okej. Ja się to jak muszę ogarnąć.
O, macie tutaj 4 refilki.
O, ci...
Maciek z klanu. Ha.
Ma ktoś jedzenie, bo mam tylko
Pięknie.
Weźcie się nie klepcie, geniusza może.
5.
Ignorę, jakiś kopciu mi tutaj.
Big zdał nie. Zostaw mnie, bo cię zabiję z... Poliżesz jak...
<laughs> Ja co?
Coś, no. Pa, zedasz. Ej, czekajcie, bo ja skrzynek nie biorę, a bym się.
Coś tu jest na drzewie, nie? Chyba.
Nie, tam nic nie ma.
Nie wiem.
Nie da.
A jak ci są?
Jak nie ma, jest.
Jest tu skrzynka z expem i z diaksami. Ja biorę tylko diaksy.
Tak.
To codziennie do mnie liże człowieku.
To.
<laughs> Boże. Dobra, teraz możemy iść od razu po książkę Breaking 3, jak ktoś jeszcze nie widział wcześniej.
Pałacyk.
Pokazywałam chyba już 10 razy, ale...
Tak,
Warp pałac?
tak.
No, no.
No w tym jeziorku mają.
<laughs> Sorry, Magma.
Dzięki, Rapuś.
Tak, byłem szybko.
Sorry, sorry.
R, gdzie ja idę? Nie wiem.
Aha, to nie jest... Czekaj, bo gdzie my jesteśmy? Halo?
To nie jest tutaj.
<laughs> To nie ta strona mapy. Dobra.
To jest ta druga strona mapy, BTW, ale dobra.
Nie, to czekajcie, to Warp Pałac.
Aha, bo on zjadł koksa, nie?
Warp pałac.
Kto?
GGWP. Ej, chodźcie, to tu jest jeszcze Ender Chest.
Nie, dobra, dobra, dobra.
Ej, chodźcie, tu jest jeszcze Ender Chest.
Chyba przejdziemy się na nogach. Gdzie?
Ej, na targu są fajne.
Ej, chodźcie, tu jest Ender Chest.
Dobra, ogarnij się, magma.
Tu jest Ender Chest.
Gdzie? Czekaj.
Tu jest.
A jeszcze gdzieś tu są potki, nie?
Tu jest jakaś skrzynka.
Nie, mnie potki nie interesuje.
Gałganek.
Ender Chesta możecie też
No.
Masz ten zaklęty, żeby mnie
sprzedać na Warp Sklep, od razu mówię.
Za 1,5K.
chronić?
Od razu mówię.
Co mam?
Miecz
Nie mam.
Chodźcie tu.
z ogniem, z fajerką masz?
Ci. Chodź.
No nie klep mnie, lamusie.
No weźcie się, a raperka weź ich ogarnij, bo patola on.
Patola, patola, patola.
Chyba mamy tutaj Klepsona, chyba tutaj się szykuje.
Kleping.
Dobra, dawaj gałganek żelaznych będziemy. Chodź tu, chodź, idziesz ze mną?
O Jezus Maria, włączyło mi się.
O Boż.
Syrop.
Kto to jest?
O Boż.
Biją mnie.
Gałganek, chodź.
Ja chyba mam z nim sojusz, dobra.
Ja proponuję sojusz.
Pobijcie.
Chodź, chodź, chodź.
Ja mam z całym
Gałganek.
Chodź, Hubix, bo tylko ty zostałeś, jak na razie.
serwerem sojusza, nie?
No, Chodźcie na Warp Targ, tam są fajne itemy.
Ja mam z całym serwerem sojusz.
Warp targ?
No.
No właśnie tu jestem.
Tak.
To dawajcie wszyscy.
Tu macie skrzynkę jedną.
A
Phoenix.
Ej, gałganek, chodź warp targ.
defekt lata bez...
Tutaj jest skrzynka gdzieś? O lol. Ja o
Tak.
Tam jest
niej nie wiedziałem.
Moje fragi.
z główką, która kosztuje 2K, nie?
Gdzie?
Na sklepie
Tutaj chodź,
Taksony.
sprzeda.
tutaj. Tam ją przekazywałeś, raperka.
Taksony.
Tak? Nawet nie pamiętam, nie brałam jej.
Ej no.
Magma lamus.
Ej, bo nam
Sojusz.
Nie ma sojuszu, zabiłeś mnie, lamsie.
<laughs>
Ty mnie
Przepraszam.
Syro.
zabiłeś.
Dobra, spokój, powoli, spokojnie.
Ogarnij się. Jaki strefing dostał? O Boż.
Dobra, tutaj jest gdzieś kopalnia. Nie, to nie z tej strony mapy, ja w ogóle nie
Z
Mam 3 HP,
ogarniam.
drugiej strony mapy.
magma mamę ci zabiję zaraz.
Raperka ja też nie ogarniam.
Ej, dami jakiś mops, ej, dami.
Ej, na drzewo idziemy?
No
No ty głównie.
a można, czy nie?
Ej, spokojnie, syropek.
Nie.
A Damian mnie zabił.
Syropek? Spokojnie.
Ej, Damian mnie zabił.
Drzewo. Daj się napić, Syrop.
Tu coś jest, ale nie wiem, co tam jest, bo dawno tu byłem.
Słyszycie?
Syrop, daj się napić.
Dawajcie moje itemy. O, kto zadał?
Regeneracja dwójka.
Dobra.
No, zabij mnie.
Yeah, bogactwo.
Idziemy na górę? Na drzewo. Tam jest koksik.
O Boż.
Dami nas zabił.
Ja mam prawie stack refil przy sobie.
Ja 51, no.
Pozdro. Ja 48. Ja już dałem wcześniej.
Ej, no, ej, zadałem podczas walki? Zabrałem im itemy, hihi! Zabili jakiegoś typa i im item zabrałem.
<laughs> Brawo.
Mnie zabili.
Mam itemy.
Raperka, zaraz cię knoknę.
No, ta. Ja cię knoknę.
Nie no, żartuję.
Tak, tylko teraz, ale teraz będzie fail, jak nie doskoczę tam, nie?
Nasz...
Ej, sprawdźcie, czy oni są na targu cały czas, bo ja mam
O.
O, tu.
itemki.
Zaraz sprawdzę.
I jakbyś padła, tak bym się śmiał.
Tu macie potki.
Tu jest speed i invisible.
Speed, speed i speed i speed. I tutaj trzeba przeskoczyć.
Ten English, pro English. To ja cię sknokuję, raperka.
Dobra, dobra, ja tak.
A szkoda.
Ej, wiesz, że myślałam, że ten, że nie doskoczę tam jakoś.
A mam, sprawdź, czy są na targu, bo ja chcę itemy wziąć.
Tutaj macie, o, dobra, musicie skoczyć i tu macie koksa i knoka.
Wow. Ja to już brałem.
Magma.
Dobra. War pałac.
Sprawdź, czy są na targu.
Pyszny refill.
War pałac?
No, chodźcie.
No?
A w ogóle diaksowi nie mają z całym serwerem.
Raperka, jak wolisz, żeby mówiono do ciebie po imieniu czy po niku?
A, obojętne.
Nazwisku.
<laughs> Ja mogę mówić.
Cicho, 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 cicho.
Ja też mogę, ale po co? Ej, wyjawiasz dane osobowe raperki.
No jeszcze nie.
Zasłaniacie buraki.
O, mam sety, koledzy.
O, tu jest Unbreaking 3, tak. Tam jest Unbreaking 3.
Tak, dokładnie.
Już brałam pewnie. Czekajcie, coś tu jest na górze jeszcze.
Ej, raperka, mam sety, co teraz?
Masz sety?
No bo oni zabili jakiegoś typa, ja sobie itemy wziąłem.
Ej, raperka.
No to ubieraj.
Raperka.
A masz dać hajs na mieczyk?
Raperka.
No, to ci zaraz. Mam chyba nawet, mogę ci za darmo dać mieczyk tam.
A ty masz tego...
Oki. Dobra,
Dlatego, że zaraz.
Czuję się nieswojo.
Ej, raperka, ja wiem, że tam gdzieś są trzy koksy, tylko nie wiem gdzie dokładnie.
Cześć, Magma.
<laughs> Sorry.
Dzięki. Ale dobra.
<laughs> Mój
Nieważne.
Raperka, wknokaj mnie tam.
punch, ale jak ja mam się tepnąć? Czekaj chwilę. O!
Czekaj, ja cię... O, ja ci tam
Chodź, ja nie mam panczałki.
Ej, dobra, ale nie chce mi się tam skakać.
Magmus.
Tam ogólnie macie 3 koksy w tej wieży, musicie tam perłę cyknąć.
Proszę.
Aha, coś mi bije. Aha.
A mnie teraz kto knoknie?
Kubik, daj perłę.
To stój w miejscu, że stój w miejscu.
Ej, teraz mnie kto knoknie?
Stój, magma, chodź tu, bo spadniesz tam, jak cię knoknę.
Syrop maseta. O Boż. Syrop maseta.
Ej, będę się tak knokać aż do samej góry, da się tak?
To jest...
A tam chyba są 3 kratki i chyba tam nie polecisz tyle.
Dawaj.
Już zrobiłem.
No, chyba tam się nie da na 3 kratki do góry.
Ja polecę, jestem latakiem.
Latakiem jesteś, nie no, co
<laughs> Motylem jestem.
Nie, nie da się tak, magma. Nie da. Niestety, no niestety nie będziesz miał tych 3 koksów.
Czekaj, powiedz defektowi, żeby to zniszczył.
<laughs> No, bardzo dobry pomysł.
On tu jest obok nas.
A, możemy jeszcze iść? W wodzie są fajne skrzynki. Czekaj, warp domek.
Jest warp domek?
Myślałem, że warp
No.
No.
woda.
Boż.
Warp domek i tutaj
Ogólnie...
Wybiegnij ty. Magmuza, ty nie masz seta?
Czekaj, gdzie to jest?
A tu są refilki. A nie, to nie tutaj.
To dalej tam.
Co ty robisz?
Ej, typek, dami. Ej, raperka, chodź, bo dami.
Co ty robisz?
O kurde, masz tu.
Co chcę?
A chcesz pożyczyć 5-2? Bo bym dojechał od Steve'a.
To dalej jest, boż.
No, tylko że...
X. Pożycz 5-2.
A on z czym będzie się...
To.
Czekaj, gdzie to jest?
Magma, daj ten mieczyk na chwilę.
Kto tu jest?
Patrz, dam ci 1,5 kafla.
Damian.
Papoj.
O Boże. Ej, patrz, jaką masówkę w ogóle za nami.
No właśnie, tak trochę masuwa. Nie ma kogo klepać.
Taką ekipą moglibyśmy na MC4 iść.
Ej, raperka, powiem ci coś, okej?
Reklama. To się wytnie. <laughs>
Ale się nie obraź.
Dobra, to scenzurujesz.
Muszą ci płacić.
No.
Rap3rka, powiem ci coś.
<laughs> Co?
Naucz się panczować.
No.
Rap3rka, już nie udawaj, że umiesz się panczować.
Ej, cicho być tam. Ej, gdzie ja jestem? Bo ja tu nie mogę teraz znaleźć. O, tu jest, dobra. Dobra, tu jest jedno i nie wiem, co tu jest.
O. Ale ty dobra jesteś.
O, głowa. Za 2000 możecie sobie sprzedać tą główkę.
A, no, zapomniałem o
To możesz mi ją dać.
Na pewno.
niej.
400k muszę uzbierać. I właśnie konkurs potem ogłoszę, ale to na samym końcu.
Jakie pieniądze? Mów, za ile PSC? Muszę wiedzieć.
<laughs> Nie, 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 tak nie. Czekaj, jeszcze tu była gdzieś dziura taka jedna, ale dobra, nie chcę mi się jej szukać. Gdzieś są jeszcze jakieś skrzynki dobre?
Raperka, raperka, ja ci zrobię taką stronę z składnicy składek raperki.
Warp kopalnia?
Będą ci płacić na konto.
O kurde.
Warbiaki?
Nie wiem, kopalnia możemy iść.
Ja mam problem, bo ja mam jednego koksa i zwykły mieczyk.
No dawajcie kopalnię.
O Boż.
O, ten już tu jest. <laughs> No. I tutaj wiele osób nie wie, że tam na samym końcu jest skrzynia, tylko szukają, myślą, że tu nic nie ma.
I z poisonami i z jednym koksem.
Skr?
Tak, tak, tak. Tylko nie wiem, czy to się odnowiło mi, czy nie.
Ja znam całą mapę w przeciwieństwie do was.
O, mamy tutaj. Poison, pięknie.
A mi się nie odnowiło.
A mi się odnowiło, wezmę sobie jednego poisona.
O, jak smutno mi też.
Boże, czekaj, ja ich... Raz, dwa, trzy, cztery,
Co to było?
Defekt.
pięć. Defekt.
Defekt! Ratunku.
Siema, defekt.
Klepiemy Steve'a. O Boże. On nie ma...
Żeby on cię nie sklepał albo jedną komendą nie zabił.
Co ty robisz?
<laughs> To było śmiesznie.
On jest on jest tego, nie da się go zabić.
On ma downa.
A on ma to.
<laughs> On to potem będzie oglądał, to zobaczysz.
<laughs> Właśnie.
Jeszcze ci bana da za obrazę.
I co z tego? I tak to nie gram.
Da ci bana za obraz administracji.
Ja mam problem.
Jak nie grasz, grasz.
Klepią mnie we dwóch, nie mam nic.
Gdzie?
Trudno.
Mam dwa sety
A to zajebiście.
Takie życie.
Pro 3 na warp takim fajnym. Pomóż ktoś.
Ej, z kim się klepiesz? Ja mam chyba z Damianem Soja.
O.
<clears throat>
To dami.
A on mnie zabił i syrop ma mój set.
A, bo zebrałeś ich itemki, nie?
No. Mam problem.
Ej, raperka.
Ej, szybkie cięcie.
Się tepnę do was.
Jesteśmy na spawnie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, podobało się to lajkujcie, jak nie, no to łapka w dół. Pożegnajcie się ładnie.
Cześć.
Papa.
Papa!
Żegnam.
Dobra.
Wesołego jajka
Magnus mówi papa.
Było miło.
Wesołego.
i mokrego dyngusa, zrzuty papachy i smacznej kiełbachy.
No i w ogóle wesołych świąt i wszystko.
He, he, he.